Włączasz słuchawki bezprzewodowe. Muzyka płynie prosto z telefonu do twoich uszu. Żaden kabel, żaden przewód. Nic fizycznego między nimi. Telefon leży w kieszeni, słuchawki na głowie, a dźwięk dociera bezproblemowo, bez opóźnień, bez zakłóceń. Jak to w ogóle jest możliwe? Jak dwa urządzenia, które nigdy się nie spotkały, nagle zaczynają ze sobą rozmawiać? Jak twój telefon wie, że to właśnie twoje słuchawki, a nie sąsiada w metrze? I co to za tajemnicza technologia, która nie potrzebuje internetu, nie łączy się z routerem, ale jakoś działa? Dzisiaj odkryjesz sekret Bluetooth, technologii, która zrewolucjonizowała sposób, w jaki nasze urządzenia komunikują się ze sobą. I to wszystko zaczęło się od pomysłu, który miał ponad 1000 lat. Nazwa Bluetooth pochodzi od Haralda Błękitnozębego, duńskiego króla z X wieku, który zjednoczył plemiona skandynawskie. Dlaczego technologia bezprzewodowa nosi imię wikińskiego władcy? Bo jej twórcy chcieli stworzyć standard, który zjednoczy wszystkie urządzenia elektroniczne, tak jak Harald zjednoczył ludy. I symbol Bluetooth, dziwny znak, który widzisz na swoich urządzeniach, to połączenie dwóch run skandynawskich, H i B, inicjały Haralda Błękitnozębego. Historia spotyka technologię w najmniej spodziewany sposób. Ale jak to naprawdę działa? Bluetooth to forma komunikacji bezprzewodowej krótkiego zasięgu, która wykorzystuje fale radiowe. Podobnie jak Wi-Fi, radio samochodowe czy walkie-talkie, wszystko to używa fal elektromagnetycznych do przesyłania informacji przez powietrze. Ale Bluetooth działa na bardzo konkretnej częstotliwości 2,4 GHz. To ta sama częstotliwość, którą używa większość routerów Wi-Fi, mikrofale, niektóre telefony bezprzewodowe. Tłoczno tam jest jak na dworcu w godzinach szczytu. Dlatego Bluetooth ma genialny trik, żeby uniknąć zakłóceń. Technikę zwaną przeskokiem częstotliwości. Zamiast nadawać cały czas na jednej częstotliwości, urządzenia Bluetooth szybko przeskakują między 79 różnymi kanałami w paśmie 2,4 GHz. I robią to 1600 razy na sekundę. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z kimś, ale co pół milisekundy przełączacie się na inną częstotliwość radiową. To jak rozmowa prowadzona na przemian na dziesiątkach różnych stacji radiowych jednocześnie. Dla zakłóceń niemożliwe do zablokowania. Dla sparowanych urządzeń płynna komunikacja. Ale zanim urządzenia zaczną ze sobą rozmawiać, muszą się najpierw poznać. To proces zwany parowaniem. Gdy włączasz tryb parowania na słuchawkach, zaczynają one rozgłaszać swoją obecność. Wysyłają sygnał, który mówi: hej, jestem tutaj. Nazywam się Sony WH1000 czy cokolwiek. Ktoś chce się ze mną połączyć?
Twój telefon skanuje otoczenie, łapie ten sygnał i pokazuje ci listę dostępnych urządzeń. Wybierasz słuchawki. Telefon wysyła prośbę o połączenie. Słuchawki akceptują. I teraz zaczyna się magiczny moment. Wymiana kluczy szyfrujących. Bo tak, Bluetooth jest szyfrowany. Gdy dwa urządzenia się parują, wymieniają unikalne klucze kryptograficzne, długie ciągi losowych liczb, które tylko one znają. Od tej pory każda wiadomość wysyłana między nimi jest zaszyfrowana tym kluczem. Oznacza to, że nawet jeśli ktoś inny w pobliżu łapie twoje sygnały Bluetooth, a teoretycznie może, bo fale radiowe lecą we wszystkich kierunkach, nie będzie w stanie odszyfrować, co wysyłasz. To jak rozmowa w sekretnym języku, który znacie tylko wy dwoje. Bezpieczeństwo, które działa za kulisami, niewidoczne, ale kluczowe. Zasięg Bluetooth zależy od klasy urządzenia. Większość słuchawek, myszek, klawiatur to klasa druga. Zasięg około 10 metrów. Wystarczy, żeby chodzić po pokoju z telefonem w kieszeni. Urządzenia klasy pierwszej, używane głównie w przemyśle, mogą działać do 100 metrów. Ale im dalej, tym słabszy sygnał, tym większe ryzyko zakłóceń. Dlatego czasem, gdy wyjdziesz z pokoju z telefonem, słuchawki zaczynają się zacinać. Jesteś za daleko. Sygnał jest za słaby. Połączenie się rwie. Przeszkody też mają znaczenie. Ściany, meble, nawet twoje ciało może osłabiać sygnał Bluetooth. Fale radiowe o częstotliwości 2,4 GHz nie przechodzą przez przeszkody tak dobrze jak niższe częstotliwości. Dlatego jeśli trzymasz telefon w tylnej kieszeni spodni, a słuchawki są z przodu, twoje ciało blokuje sygnał i możesz słyszeć przeskoki, zakłócenia. To fizyka. Fale nie potrafią magicznie przechodzić przez materię. Muszą ją ominąć, odbić się, osłabnąć. Bluetooth ma też różne wersje, które ewoluowały przez lata. Bluetooth 1 był powolny, żarł baterię, miał zasięg jak głuchy telefon. Bluetooth 2 przyniósł lepszą jakość dźwięku. Bluetooth 3 był szybszy. Bluetooth 4 wprowadził tryb niskiego zużycia energii. Bluetooth Low Energy, BLE, który pozwala małym urządzeniom jak smartwatche czy trackery fitness działać miesiącami na jednej baterii. A Bluetooth 5, najnowsza wersja, jest jeszcze szybszy, ma większy zasięg i może przesyłać dźwięk do wielu urządzeń jednocześnie. Ta ostatnia funkcja jest szczególnie fajna. Nazywa się Audio Bluetooth LE. Pozwala jednemu telefonowi wysyłać dźwięk do wielu par słuchawek jednocześnie. Wyobraź sobie, że oglądasz film z partnerem. Oboje macie bezprzewodowe słuchawki podłączone do jednego tabletu. Albo wszyscy przyjaciele mogą słuchać tej samej muzyki z jednego źródła, każdy na swoich słuchawkach. Bez kabli, bez rozdzielaczy, bez komplikacji.
To przyszłość dzielenia się dźwiękiem. Bluetooth to nie tylko audio. Używamy go do przesyłania plików między telefonami, choć rzadziej teraz, gdy mamy internet. Do łączenia smartwatchy ze smartfonami twój zegarek pokazuje powiadomienia, tętno, kroki, wszystko dzięki Bluetooth. Do bezprzewodowych głośników, myszy komputerowych, klawiatur, gamepadów. Do systemów hands-free w samochodach rozmawiasz przez telefon bez trzymania go w ręku. Do inteligentnych zamków, które otwierasz telefonem. Bluetooth jest wszędzie. I medycyna też wykorzystuje Bluetooth. Glukometry dla diabetyków wysyłają wyniki bezprzewodowo do telefonu. Ciśnieniomierze przesyłają pomiary do aplikacji zdrowotnych. Aparaty słuchowe łączą się z telefonem, pozwalając na regulację ustawień i strumieniowanie rozmów bezpośrednio do ucha. Bluetooth ratuje życie, poprawia jakość życia, czyni technologię medyczną bardziej dostępną i mniej inwazyjną. To nie jest tylko gadżet. To narzędzie zdrowotne. Są też zagrożenia bezpieczeństwa. Bluejacking, wysyłanie niechcianych wiadomości przez Bluetooth. Bluesnarfing, kradzież danych z urządzenia przez niezabezpieczone połączenie. Ale te ataki wymagają, żebyś miał tryb wykrywania włączony i był w zasięgu kilku metrów od atakującego. Większość nowoczesnych urządzeń ma już znacznie lepsze zabezpieczenia. A najlepsza ochrona? Wyłączaj Bluetooth, gdy go nie używasz. Nie akceptuj połączeń od nieznanych urządzeń. Proste zasady, które eliminują większość zagrożeń. Bluetooth zużywa też baterię, ale znacznie mniej niż kiedyś. Nowoczesne urządzenia z Bluetooth Low Energy mogą działać tygodniami lub miesiącami. Twoje słuchawki bezprzewodowe trzymają kilka, kilkanaście godzin na jednym ładowaniu. Wystarczy na tydzień intensywnego użytkowania. To ogromna zmiana w porównaniu do pierwszych urządzeń Bluetooth, które rozładowywały się w ciągu godzin. Technologia dojrzała. Stała się praktyczna, niezawodna, codzienna. Co fascynujące, Bluetooth był początkowo projektem firmy Ericsson, szwedzkiego giganta telekomunikacyjnego. Inżynier imieniem Jaap Haartsen jest uważany za ojca tej technologii. Opracował ją w latach 90. jako sposób na zastąpienie kabli RS-232, używanych do łączenia komputerów z urządzeniami peryferyjnymi. Nikt wtedy nie przewidział, że Bluetooth stanie się globalnym standardem używanym w miliardach urządzeń. To historia skromnego wynalazku, który zmienił świat. Następnym razem, gdy włączysz bezprzewodowe słuchawki i usłyszysz dźwięk potwierdzający połączenie, ten charakterystyczny bip, pomyśl przez sekundę o całej technologii za tym stojącej.
O falach radiowych przeskakujących między kanałami tysiące razy na sekundę. O kluczach szyfrujących chroniących twoją prywatność. O królu wikingów, którego imię nosi ta technologia. O inżynierach, którzy zmienili kawałek teorii w coś, czego używasz codziennie bez zastanowienia. To nie jest magia. To nauka, inżynieria i trochę historii. Wszystko zamknięte w małym, niewidzialnym połączeniu między dwoma urządzeniami. Jeśli chcesz odkrywać więcej fascynujących tajemnic technologii, która otacza cię każdego dnia, dowiedzieć się, jak naprawdę działają bezprzewodowe cuda, które bierzemy za pewnik, zostań z nami. Subskrybuj kanał Zrozum To, bo zrozumienie to pierwszy krok do docenienia, a docenianie sprawia, że zwykłe urządzenia stają się niezwykłe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie znów odkryjemy niewidzialną magię, ukrytą w codziennych rzeczach.